Witam serdecznie w kolejnym już odcinku Porady kulinarne. W poprzednich programach pokazałam Państwu kilka propozycji do przygotowania obiadu, śniadania, kolacji oraz deseru. Dziś chciałabym przedstawić sposób na zrobienie szybkiej przystawki, a mianowicie będzie to sałatka z awokado i z jajek na bazie różnych sałat. Do przygotowania tej przystawki potrzebujemy liście roszpunki, rukoli, sałaty lodowej lub możemy sobie kupić gotowy miks sałat. Sałatę przekładamy do płaskiej salaterki, a następnie obieramy ogórka i awokado. Kroimy je w kostkę i doprawiamy solą i pieprzem. Wykładamy na sałatę razem z pokrojonymi na pół oliwkami. Jajka wkładamy do garnka z ciepłą wodą i pod przykryciem gotujemy 5 minut od momentu zagotowania się wody. Moczymy do wystudzenia w zimnej wodzie, obieramy i kroimy w ćwiartki, również doprawiamy pieprzem i solą. Kolejnym krokiem jest zrobienie sosu. Do miseczki wlewamy oliwę, dodajemy majonez, musztardę, syrop klonowy, może też być miód pszczeli oraz sok z cytryny. Wszystko razem mieszamy do momentu połączenia się wszystkich składników. Tak jak wcześniej mówiłam, w połowie sosu mieszamy ogórka i awokado, a pozostałym sosem polewamy na samym końcu całość sałaty. Dekorujemy liściami bazylii. Sałatka jest bardzo delikatna w smaku, a jej forma podania sprawdza się nie tylko na przyjęciach jako przystawka, ale również jako posiłek na co dzień. Jest idealna, pięknie wygląda, a jeszcze lepiej smakuje. Życzę wszystkim smacznego i zapraszam na kolejne spotkanie.